Ja nie wiem, co tu się dzieje. Każdy wuj na swój strój. Po polsku.
No jest inny kształt dysz, przecież żeśmy tam to zlikwidowali ohydne rury, te niebieskie, prawda? Te grzybków, grzybków już nie będzie, prawda? Te dysze są tak zrobione, że pod kątem będą ustawiane w czasie próby, jak ta woda ma być, lecieć do góry. No i środkowa dysza, która będzie biała bezpośrednio pionowo do góry. Na, na, na rodzimym, że tak powiem, lesie.
Ławek dodatkowych ile?
No jest chyba sześćdziesiąt, z tym, że no część zlikwidujemy starych, ponieważ no, one są, nie za bardzo wyglądają. Odremontujemy i będziemy stawiali w innych miejscach, albo tu dostawimy, albo no w miarę potrzeb.
Barcior, proszę, kierowca ogrodnik.
Tu mają takie białe kwiaty, no a to już mówię, przy fontannie tam jak te są posadzone w kółkach, one już tam są wyrośnięte troszkę, to widać.
Takie coś jak mieczyki do...
Czyli mówi pan, że to nie tylko na przyjazd prezydenta.
No nie tylko na przecież, przecież jakby nie było w tym roku uroczystości, byśmy to samo dokładnie robili.
A prowadzi nas pan po toalecie?
No możemy zajść do toalety.
A jak prezydentom się zachce pierwszego lipca?
No to to będzie otwarte.
Obydwie toalety będą czynne?
Oczywiście, że tak. Tamta już jest gotowa, a tutaj w środek jest gotowy, tylko tutaj jest wejście w tej chwili wykończane. No jak to wygląda? No przyzwoicie teraz, nie? Podobne do ludzi, tak?
Podobne do kibla nawet.
No.